20 minut. A tu było przeszło półtorej godziny. To jest prawdziwy dramat. Ale idziemy dalej. Chcesz dokonać zmian? Chcesz się rozwijać? Kochani, weźcie sobie do serca teraz te rady, które podam. Pierwsza rzecz, dokonać analizy bilansu zysków i strat. Ja nie wierzę w zmianę, w rozwój żadnego człowieka, szczególnie latami zajmuję się ludźmi, którzy wychodzą z nałogów. Nie wierzę, że gdy człowiek nie zrobi bilansu zysków i strat, on musi zobaczyć, że zmiana jest dla niego korzystna. Jeżeli picie i ćpanie daje mu więcej korzyści, taki człowiek nie zmieni tego. Jeżeli grzech więcej ci daje niż porzucenie grzechu, taki człowiek się nie zmieni. Nie porzuci tego. Czasami dopiero gdy poduszka jest wyrwana, czasami dopiero gdy człowiek widzi, że to moje picie, ćpanie, cokolwiek by to było innego, rujnuje moje życie, moją rodzinę, nie warto. Widzę moje dzieci, widzę te niekorzystne zmiany, bilans zysków i strat jest przechylony w kierunku strat, strat. Wtedy ten człowiek jest umotywowany. Źle się czuje z otyłością. Źle się czuję w takiej sytuacji biznesowej. Muszę coś z tym zrobić. Muszę coś zrobić w moim małżeństwie. Zrób bilans zysków i strat. Tylko to nie może być tak, że tak, widzę, jakie to jest fatalne i wszystko jest denne i podłe. Oczywiście, że to nie wystarczy. Muszą być kolejne punkty, bo jeżeli tylko człowiek zobaczy, że jest więcej tych strat i będzie załamany, to mu nic nie da. Ale to jest pierwszy punkt. Tak jak syn marnotrawny. Co on zobaczył? Że jest między świniami. Dosyć tego. Nie chcę być w tej sytuacji. Wstał, poszedł w kierunku ojca. Samo zauważenie, że ktoś jest w złej sytuacji między świniami, to tylko można sobie przystawić pistolet lub wziąć sznur. Co to da? Ale jeżeli od tego rozpoczniemy i będą kolejne punkty, to wtedy ma to sens. Drugi punkt, wyznaczyć pozytywne, ambitne cele.
Chcesz schudnąć? Chcesz zmienić coś w biznesie, w małżeństwie, w życiu duchowym? To zastanów się, co chcesz osiągnąć. Można siedzieć i wzdychać. I powiedzieć, no tak, moja sytuacja nie jest za dobra. Co się może zmienić, jeżeli nie wyznaczysz celów? Co chcesz osiągnąć? Co chcesz zmienić? Do jakiego miejsca chcesz dojść? Zasada małych kroków, trzecia rzecz. Jeżeli chcesz się rozwijać i zmieniać, bardzo ważne jest, żebyśmy od razu nie rzucali się całkiem na głębokie wody. Często, jeżeli chodzi o nałogi, to tak, no nie ma co kroczek po kroczku, tylko jechać na odwyk, odtrucie, zacząć coś robić. Ale w innych rzeczach dobrą zasadą jest metoda małych kroków. Dlaczego? Człowiek generalnie biorąc nie lubi zmian. Bardzo szybko chce wracać w miejsce takich przyzwyczajeń dotyczących jedzenia, dotyczących spędzania czasu, dotyczących tego, co robił, jak się zachowywał. Dobrą rzeczą jest krok po kroku, krok po kroku, byle żeby być konsekwentnym, udowodnione, że to jest bardziej trwałe, bardziej skuteczne. Trzecia, kolejna rzecz, dostrzegać i potrafić doceniać pozytywne zmiany, które się pojawiają. Szczególnie jeżeli to jest to krok po kroku, to umieć się tym cieszyć. No znów odwołam się do tego, co jest w terapii uzależnień. Sport i terapia uzależnień jest mi dosyć bliska i chociażby w AA. Celebrują to, doceniają, świętują. Już miesiąc nie piję. Torcik, kawka, impreza. Oczywiście bezalkoholowa. Doceniać to. Bardzo często ludzie tak są przepełnieni tym, że było źle w małżeństwie, źle w biznesie, że bardziej są skłonni dostrzegać pół szklanki pustej niż pół pełnej. I nawet jeżeli są pozytywne zmiany, milczą na ten temat, ale jak się pojawi znowu negatywna i można kogoś przyłapać, natychmiast jest to wyeksponowane. Ty znowu, ty nigdy, ty zawsze. I wtedy widzimy tylko zafałszowany obraz negatywnych rzeczy, złych rzeczy i utrwalamy się w poczuciu porażki i wtedy szanse na zmianę, na rozwój są malutkie. Dlatego apel: dostrzegaj, doceniaj pozytywne zmiany.
Kolejny ważny punkt, jeżeli chcemy się rozwijać i widzieć zmiany w naszym życiu, temat, który w Biblii jest bardzo wyraźnie pokazywany w liście Piotra, Jakuba, dotyczący prób i doświadczeń. Jak radzisz sobie w kryzysowych sytuacjach? American Dream i piękne filmy pokazują tylko, jak dążyć do sukcesu, ale fajnie, że są też takie materiały i filmy i historie, które pokazują, jak sobie poradzić w kryzysie, jak wychodzić z porażki. Ja zapisałem gdzieś, taką myśl mam tu, John C. Maxwell. Mam jego dwie książki, leżą na półce. <laughs> Unikaj, nie, gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu mam. Nie oglądaj się na porażkę. I druga książka, Żyj bez ograniczeń. Chciałbym je przeczytać, ale na koniec może parę takich rzeczy, które dotyczą rozwoju. Mam wynotowane jego myśli, ale to na koniec, jeżeli czasu starczy, jeżeli nie, to może kiedyś będzie trzecie kazanie. Ale na razie taka jego myśl Johna Maxwella. To jest były pastor, doradca, mówca motywacyjny. Różnica pomiędzy ludźmi przeciętnymi a ludźmi sukcesu polega na sposobie postrzegania porażki i reakcji na nią. Jeden i drugi człowiek może gdzieś ponieść porażkę. Jeden się załamie, będzie miał podcięte skrzydła i powie: nigdy więcej nie spróbuję jeździć na rowerku, bo się przewróciłem. Kolanka mam zdarte. A drugi powie: tato, mamo, pomóż mi. Ja chcę się nauczyć, ja chcę się nauczyć. Spróbuję jeszcze raz, spróbuję jeszcze raz. I nie tylko nauczy się jeździć na rowerze, ale powie: pójdę dalej, nauczę się na motorowerze, zdam prawo jazdy, jak będę dorosły, będę jeździł samochodem, a może nie wiem, będę rajdowcem albo będzie to narzędzie mojej pracy zawodowej. Te same rzeczy, inna reakcja. I dlatego już kiedyś mówiłem, jeżeli chodzi o depresję, to nie jest kwestia, co spotkało ludzi. Trauma, gwałt, okradziony, cokolwiek by to nie było. Rozwód. Raczej reakcja. Jak ja na to zareaguję? Czy się podniosę?
Kto to mówił? Ta Ohara w tym przeminęło z wiatrem. Jutro się tym zajmę i znowu podniosę się i pójdę dalej. No, <laughs> dobra postawa, żeby się nie poddawać. Tego wam, kochani, życzę. Generalnie biorąc, próby i doświadczenia służą ku dobremu. Nie są same w sobie dobre, bo gdy ciebie boli, gdy przechodzisz próbę i doświadczenia, to samo w sobie to narzędzie nie jest dobre, ale służy ku dobremu. Doświadczenia i próby służą ku dobremu, Bóg je dopuszcza. Pokusy są od diabła. Gdy diabeł przychodzi jako kusiciel, przychodzi po to, żeby doprowadzić nas do upadku. Ale próby i doświadczenia służą ku dobremu. I pytanie nie brzmi, czy w życiu będziesz miał kłopoty, tylko jak sobie z nimi poradzisz. Jak sobie z nimi poradzisz. Bardzo ważna jest kolejna rzecz, czas. Jeżeli chcesz się rozwijać, jeżeli chcesz widzieć zmiany w swoim życiu, musisz wkalkulować czas i być długodystansowcem. I tak jak mówiłem wcześniej, fajna jest ta zasada małych kroków i rozwoju. Kto wytrwa do końca, zbawiony będzie. Biegu dokonałem, wiarę zachowałem, teraz czeka mnie wieniec żywota. Dotrwać do końca. Nie złożyć broni, nie przestać się rozwijać tylko dlatego, że odszedłem na emeryturę, że mam 65-75 lat. Na tyle, ile mogę, na tyle, ile mnie stać, mam mentalność człowieka, który chce się rozwijać, uczy rzeczy nowych. Ja jestem pełen uznania i szacunku. Ktoś ma 80 lat, a mówi, nauczę się obsługiwać smartfona. Nauczę się podstawowych rzeczy na laptopie, żeby wysyłać i odbierać pocztę. I tak dalej, i tak dalej. Na tyle, na ile człowieka stać, ale liczy się mental. I pamiętajmy, że nawyki wymagają czasu. Rzecz, która tak naprawdę powinna być na pierwszym miejscu wymieniona przeze mnie, ale jest ta druga część tego wykładu. Kluczowy werset. Jeden sieje, drugi żnie. A kto daje wzrost?
Bóg daje wzrost. Fajne są te rady, te książki Maxwella, wiele takich mówców motywacyjnych, świeckich, bardzo dużo mądrych rad. Może na końcu parę rzeczy tylko wymienię, te, które właśnie trafiłem od Maxwella. One są mądre, warto je stosować. Ale my jako chrześcijanie kluczową rzeczą jest to, co teraz powiedziałem. Jaką rolę my odgrywamy, skoro Bóg daje wzrost? Postawa serca, moje zaangażowanie i działanie, moje ukorzenie się i pokora. Ja mogę usiąść, założyć ręce, siedzieć przed telewizorem i powiedzieć: Bóg daje wzrost. Bóg daje wzrost. A kto będzie się modlił? Kto będzie pościł? Kto będzie czytał Słowo Boże? Kto weźmie, jeżeli jesteś w uwielbieniu, instrument i będzie ćwiczył, chodził na próby? My musimy przyjąć odpowiednią postawę i dać możliwość Bogu, żeby On działał, żeby On nas kształtował. Bo jeżeli tak czytałem w księdze Izajasza, czy Bóg nie chciał dla nich błogosławieństwa, a oni usztywnili kark. Nie chcieli przyjąć takiej postawy prorozwojowej, która by była życiodajna, tak jak mówiłem w pierwszym kazaniu. A więc naszym zadaniem jest przyjąć odpowiednią postawę, przynieść nawet tych kilka chlebków, kilka rybek, a Bóg dokonuje wzrost. Dlaczego? Bo nie dzięki mocy, nie dzięki sile, lecz dzięki Duchowi Świętemu. I pamiętajmy o tej zasadzie latorośli krzewa winnego i Bóg jest winogrodnikiem. My jesteśmy kim? Latoroślą. To jest tylko taki pęd, taka gałązka, na której ma pojawić się kiść winogron. Ale jeżeli ta gałązka nie jest w krzewie winnym, a ten krzew korzeniami dochodzi do ziemi, skąd czerpie życiodajne soki, to nie ma żadnych szans na wydanie porządnego owocu. I teraz, moi drodzy, wymienię króciutko, tylko po jednym zdanku może powiem na ten temat właśnie z tych 15 praw rozwoju, które akurat trafiłem u Maxwella jako taki dodatek, a mam nadzieję, że wezmę się za lekturę i przeczytam te książki, a może Jeżeli komuś z was się to spodoba, co teraz powiem, to zachęcam również do lektury tych książek Maxwella w Polsce. Jest trochę. Ja akurat mam dwie. 15 praw rozwoju. Pierwsze to jest prawo świadomego rozwoju. Niektóre rzeczy się powtórzą z tego praktycznie, co mówiłem. Nie jest możliwe, żeby człowiek się rozwijał, jeżeli nie jest to świadome, aktywne działanie. Musi to być doskonalenie siebie, zdobywanie wiedzy i zaangażowanie. Drugie prawo samopoznania. Poznać siebie, kim jestem, jakie mam atuty, jakie możliwości, silne, słabe strony i co chcę osiągnąć, jakie mam wyznaczone cele. Tak zwyczajnie stanę i zostanę spadochroniarzem. Zostanę wielkim ewangelistą, który będzie głosił na stadionach. Poznaj siebie, co ci pokazuje Bóg. Jakie masz silne, słabe strony, predyspozycje, atuty. Pamiętam kiedyś program o Martynie Wojciechowskiej, tej podróżniczce. Miała pewne marzenia, pewne predyspozycje, ale to było planowe, bardzo celowe działanie, rozwijanie. A ktoś może potupać i powiedzieć, w przyszłym roku tak po prostu zbiorę się, zapakuję, pojadę w Himalaje i zdobędę Mount Everest. Zdobądź najpierw Rysy. Może później Mont Blanc. Krok po kroku rozwijaj się, bądź świadomy tego, co chcesz osiągnąć. Prawo zwierciadła. Generalnie chodzi tu o to, że jeżeli ktoś ma bardzo negatywny obraz siebie, prowadzi, to się tak ładnie mówi, dołujący dialog wewnętrzny, ale z ciebie, niektórzy nawet to wyrażają, ale ze mnie sierota, ale ze mnie nieudacznik, ja to chyba niczego nie osiągnę, ta sprawa jest przegrana, ten biznes, moje małżeństwo. Musimy spojrzeć w tym lustereczku, powiedzieć nawet do siebie, chłopie, kobieto, ciebie na to stać. Spojrzę w lustro i powiem, Janusz, możesz się zmienić. Możesz do czegoś dojść i osiągnąć w życiu. Prawo refleksji. Warto się zatrzymać na chociaż chwilkę. Po co? Żeby odpocząć, przeanalizować sytuację, poprawić błędy, nabrać sił i znowu ruszyć do przodu. Nie ma co, niektórzy stoją, stoją i czekają, aż coś spadnie im na głowę błogosławieństwo. A pamiętacie, co mówiłem? Działanie. Czemu stoisz i modlisz się, czemu leżysz? Wstań, idź! Ale drudzy ciągle idą jak czołg.
Czasami nie ma owocu, a czasami nawet przegrywają, przegrywają i w jakiejś sferze życia porażka, porażka, porażka. Zatrzymaj się. Przeanalizuj sytuację. Doradź się kogoś. Dlaczego mija tyle miesięcy, a nawet lat, a nie ma postępu? Może trzeba coś zmienić. Biznes. Żony i męża raczej nie. Walcz się, żeby utrzymać. Prawo konsekwencji. I tutaj on zwraca uwagę, ja tak tylko rzucam, nie rozwijam tego, na samodyscyplinę. I to znowu się pokrywa z tym, co wcześniej mówiłem, że to nie wystarczy mieć niesłychane motywacje na początku, zapał, marzenia, odchudzanie. Dzień po dniu, krok po kroku. Trzeba wykazać się samodyscypliną i realizować plan. Bo co z tego, że człowiek wyskoczy jak z katapulty, a za miesiąc, dwa będzie efekt jojo, albo w danych rzeczach, które chce zmienić, poniesie porażkę i wróci w miejsce, w którym był, a nawet jeszcze gorzej, bo się załamie. Prawo środowiska. Bardzo ważne jest sprzyjające otoczenie. To, co też często mówię, z kim przystajesz, takim się stajesz. Czytałem taką fajną myśl, w dużym stopniu myślę, że prawdziwą. Jesteś średnią 5 osób, z którymi się najczęściej spotykasz, poświęcasz z nimi, masz dużo czasu relacji z nimi. Jesteś średnią tych 5 osób. To jest nowa rzecz, ja kiedyś mówiłem na kazaniu inną myśl. Pokaż mi swoich przyjaciół, a powiem ci, kim ty jesteś. To dużo pokazuje, z kim my przystajemy. Jesteśmy podobni w dużym stopniu w pewnych sferach do tych osób. Prawo projektowania. Pewne rzeczy trzeba zaplanować, strategię działania. Najpierw plany, później działanie. Prawo bólu. To jest to, o czym mówiłem. Jak sobie poradzić w kryzysie, bo wielu tylko, tak jak mówiłem, American Dream i tylko jak sukces, jak osiągnąć sukces. I wszyscy na ten sukces, ale gdy pojawiają się problemy, to są bezradni. Trzeba wiedzieć, jak dążyć do zmian, rozwoju sukcesu, Ale trzeba sobie zdawać sprawę, że przyjdą porażki, kryzysy, jakieś miejsce, załamek. Jak sobie wtedy poradzić? I tak naprawdę po tym poznajemy, i to kiedyś przypomina mi się, nasz premier z lewicy chyba tak powiedział. Prawdziwych mężczyzn, facetów poznaje się nie po tym, jak zaczynają, ale jak kończą. I chyba krótko potem była afera Rywina i było po rządzie i po premierze. No, trzeba liczyć się z tymi słowami, że mogą nas skonfrontować. Prawo drabiny. I tutaj jest mowa o tym kształtowaniu charakteru, że to nie jest tylko kwestia, zwrócę uwagę na rozwój moich kompetencji, na to, jakie cele wspaniałe chcę osiągnąć, a kim ty jesteś? Na ile pracujesz nad tym, kim ty jesteś? Czy jesteś pokorny, posłuszny? Jak wygląda nasz charakter, gotowość do nauki, pracowitość, wdzięczność, docenianie małych sukcesów? To musi iść w parze. Mój charakter z tymi pięknymi planami, które chcę osiągnąć. Poziom gumowej taśmy. Mowa jest o tym, że to, gdzie jestem dzisiaj, jak oceniam swoją sytuację, muszę powiązać z tym, jakie cele chcę osiągnąć kiedyś. Jedni patrzą tylko gdzieś tam w przestworza, co tam by chcieli osiągnąć i siedzą na pupie, a drudzy żyją tylko tym, co dzisiaj osiągnęli i nie mają żadnej motywacji, żeby patrzeć przed siebie, co chcieliby docelowo osiągnąć. A te rzeczy trzeba połączyć. Prawo zmiany. Przestrzeń nasza jest jaka jest. Czasami nie można mieć ciastka i zjeść ciastka. Niektórych rzeczy trzeba wyrzec się, zrezygnować po to, żeby osiągnąć lepsze. To tak jak to naczynie. Nalewasz i gdybym tu miał jakąś brudną wodę, a chciał czystą, no trzeba wylać, oczyścić i nalać świeżego. Trzeba zrobić przestrzeń. Kuba biega. No fajnie. Ludzie trenują. I czasami muszą, jeżeli jest napięty harmonogram, to może trzeba czasami z jakiegoś filmu, czegoś zrezygnować po to, żeby był czas na to, co jest moim priorytetem. Prawo zmiany, to już mówiłem, prawo ciekawości on sobie wymyślił, zadawać pytania.
Dlaczego jestem w tym miejscu? Dlaczego chcę dojść do tamtego celu? Umiejętność zadawania pytań i tak jak mówiłem o tej żarówce, o innych rzeczach, gdyby nie to, że to człowiek drąży, zadaje pytania, poddaje wątpliwość, a dlaczego to jest tak? A czy nie można tego wybudować w inny sposób? Czy nie można zastosować innych materiałów? Gdyby nie to, nigdy by nie następowały zmiany. Prawo wzorca. O wiele łatwiej się rozwijasz i robisz postępy i zmiany, jeżeli masz na kogo patrzeć. Ja robiłem kiedyś takie imprezy z olimpijczykami, zapraszałem medalistów olimpijskich do Kobylina i dzieci patrzyły. Pamiętam, kiedyś zaprosiliśmy też Maćkowiaka, to jest taki biegacz i najszybsi z naszej szkoły ustawili się, całe boisko mieli do przebiegnięcia, a on stał, oni ruszyli, wszyscy biegną, telewizja, filmujemy. A on trochę miał tam miejsca z boku, wystartował długo po nich, to po prostu jak zaczął się rozpędzać, jak koło nich przebiegł, to tylko wiatru narobił. To jest niesamowite, ale te dzieciaki spojrzały i mówiły, wow, to my tak chcemy, to my będziemy trenowali. Mamy wzór. Ja pamiętam moje dzieciństwo. Szurkowski, Szozda, kolarze i wygrywali. To co my robiliśmy jako małe dzieci? Kapselkami w kolarzy się bawiliśmy, na nasze stare rowery wskakiwaliśmy i ja jestem Szozda, a ja jestem Szurkowski. I już zaczęliśmy jeździć i tak dalej. Jak to motywuje, gdy nasi piłkarze wygrywają, gdy siatkarze wspaniale wypadają. Ostatnio siatkarki mężnie walczyły. Prawo ekspansji. Mieć taki mental, że jeżeli ja się rozwijam, <clears throat> dokonuję zmian, to to jest dla mnie dobre. Ekspansja to jest dziedziczenie, to jest posiadanie nowych rzeczy, nowego terenu, nowych kompetencji, nowych zasobów. I prawo wsparcia, bardzo chrześcijańskie. Coś z pastorowania Maxwellowi zostało. <clears throat> Jeżeli się rozwijasz, to nie jesteś egoistą, to próbujesz pomagać i wspierać innych. I to mi się podoba chociażby w idei anonimowych alkoholików. Tam to się nazywa, że się ma sponsora. Jeden się opiekuje drugim. Ten 5 lat nie pije, to opiekuje się kimś, kto dopiero miesiąc nie pije.
I to jest genialne, powiem wam. Ja w służbie to bardzo wyraźnie dostrzegam. Osoby, które same zaczynają pomagać innym, opiekować się innymi, one pomagają same sobie. One dzięki temu się rozwijają. Nie są skupione tylko na sobie, to ich ugruntowuje. Taki, który już 5 lat nie pije i pomaga temu, który dopiero zaczął, to on sam sobie pomaga, bo mówi: rób tak, rób tak, takich błędów nie popełniaj. Komu on też pomaga? Sobie. Pomagajcie innym, a będziecie się rozwijali. Amen. Drogi Boże, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa chcę Ci podziękować za Twoją łaskę, za to, że Ty powołałeś Kościół do rozwoju. Ty powołałeś nas do zmian i my te zmiany chcemy widzieć w naszym osobistym życiu. My te zmiany i rozwój chcemy widzieć w służbie, w naszych finansach, w naszych małżeństwach, w naszej jakiejkolwiek działalności. Boże nasz, chcemy też widzieć rozwój, zmiany w Kościele. Rozwój jakościowy i liczbowy. Dziękujemy za budowę tej kawiarenki. Dziękujemy Ci, Panie, za konferencję, która jest przed nami. Dziękuję Ci za nabożeństwa, za grupy domowe, za służbę uwielbienia, że możemy doskonalić, że możemy rozwijać, że możemy iść w kierunku dobrych rzeczy. Ja błogosławię to zgromadzenie i dziękuję Ci, Panie, za to, że powołałeś nas do rozwoju, że powołałeś nas do dobrych zmian.